Tym razem zabiorę Was w podróż o funkcjonalnych rozwiązaniach w kuchniach, które ułatwią Wam życie i działania kuchenne w Waszym codziennym byciu. Funkcjonalność w kuchni to podstawa, a głównym jej elementem jest zastosowanie szuflad w naszych kuchniach. Nie szafki, do których musimy zaglądać, grzebać i szukać, co tam jest, tylko właśnie szuflady. Dodatkowo możemy zastosować szuflady ukryte w środku, na przykład na sztućce, jeżeli nie chcemy mieć dużo podziałów na zewnątrz. Takie ukrycie szuflad sprawia, że kuchnia, którą tworzymy, jest delikatniejsza i subtelniejsza. Poza tym, że szuflady, to bardzo fajnym rozwiązaniem jest zastosowanie frontu, który ukrywamy w szczelinie. Dzięki temu mamy na przykład tutaj szafę gospodarczą, ale równie dobrze możemy tu stworzyć przestrzeń na przykład na piekarnik z mikrofalówką, dodatkowy blat roboczy, albo stworzyć sobie z dwóch stron tego rodzaju wykończenie. To sprawia, że nasza kuchnia zawsze będzie czysta. No i tak naprawdę ja nawet tego frontu nie muszę domykać, bo on sobie sam świetnie radzi. To, co jest ważne w naszych kuchniach w tej chwili, to dbałość o ekologię, o zdrowie. W związku z tym zadbajcie o to, żeby mieć duże kosze na śmieci. To, co nas otacza, to właśnie dbałość o nasze ekologiczne podejście do życia. Mamy całą masę śmieci, których produkujemy ogrom, bardzo dobrze o tym wiecie. Dzięki takiemu rozwiązaniu, gdzie mamy duży kosz na śmieci, duże miejsce, dużą szufladę, mało tego, jak mam brudne łapki, to wystarczy, że kolanem ją otworzę i mam świetne rozwiązania, różne kosze na śmieci, które zabieram, wyrzucam i bez problemu opróżniam w każdej chwili, kiedy jest to konieczne. Ale to nie tylko takie rozwiązanie, jeżeli chodzi o kosz na śmieci, bo mamy jeszcze inne, które zaraz Wam pokażę. No i te inne kosze na śmieci to jest takie nietypowe rozwiązanie, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że kosz na śmieci jest zazwyczaj pod zlewem. No i cudownie, ale bardzo ciekawe rozwiązanie to kosz na śmieci wysoki, dzięki czemu pracując tutaj na blacie i brudząc różnymi cudami, wystarczy tylko zdmuchnąć to wszystko ręką albo i tak szmatką i tak naprawdę mamy od razu porządek i kosze na śmieci pod tak zwaną łapką. Tego typu rozwiązania sprawią, że dużo szybciej poradzimy sobie z brudem w naszych kuchniach. Kolejny aspekt, jaki się w kuchniach często pojawia, to za mała ilość blatów roboczych. No i niejednokrotnie na tych blatach mamy różne ekspresy, tostery i inne urządzenia, które pomagają nam w działaniach. Bardzo fajne rozwiązanie to dodatkowy blat roboczy ukryty w szafce.
który sobie swobodnie wyciągamy. Może spełniać różne funkcje. W tym momencie tutaj stoi sobie toster, może być ekspres do kawy, może być czajnik na przykład. Takie rozwiązanie sprawia, że w bardzo szybkim tempie możemy wykorzystać ten blat również jako dodatkowy blat roboczy i przygotowywać sobie tutaj na przykład kanapki. Ale jeżeli zdecydujemy się na trzymanie tutaj sprzętu, co bardzo gorąco polecam, to pamiętajcie, żeby tam zrobić gniazdko, żeby nie zapomnieć i mieć możliwość podłączenia tego sprzętu. Takie rozwiązanie sprawia, że nasza kuchnia jest prawie zawsze czysta. W bardzo szybkim tempie możemy sobie ten sprzęt ukryć. No i jak nasi goście pukają już do drzwi, to mamy idealny porządek. W naszych kuchniach bardzo często stosujemy tego typu rozwiązanie, że mamy lodówkę, mamy piekarnik na przykład z ekspresem albo z jakimś innym urządzeniem. No i przychodzi ten moment, gdzie mamy połączenie tej części blatowej z tą. No i tak sobie myślimy, dobra, otworzę ten front i tutaj nic nie mogę postawić, bo za każdym razem będzie mi przeszkadzał. Nic bardziej mylnego. Są świetne rozwiązania, fronty na podnośniku. Mało tego, dodatkowo mamy szufladę tackową, na której możemy sobie postawić dowolny sprzęt. Pamiętajcie o gniazdkach, one tam w środku muszą być. Dzięki temu w tej części również mogą różne rzeczy dziać się na Waszym blacie, a dodatkowe miejsce znowu jest świetnym rozwiązaniem w momentach, kiedy już nie potrzebujemy z nich korzystać. Nasza kuchnia nabiera ładu i porządku. No i jesteśmy szczęśliwi, mając tego typu rozwiązanie. Utrzymanie porządku w kuchni myślę, że dla każdego jest bardzo ważne i takim rozwiązaniom służą na przykład działania w kuchniach z drewna, bo tylko tutaj możecie zrobić dokładnie tak, jak to chcecie. Szafę gospodarczą, całą w drewnie, dokładnie na wymiar, taki, na jaki pozwalają Wasze rozwiązania przestrzeni kuchennej. Mamy szuflady, w których możemy trzymać to, co sobie wymyślimy. One mają pełny wysuw, więc dostęp do wszystkiego jest bardzo łatwy i tak jak powiedziałam, robicie je dokładnie tak, jak chcecie. Dzięki takim rozwiązaniom, które tworzycie na potrzeby własnej możliwości własnego wnętrza, dużo łatwiej jest utrzymać porządek w waszych kuchniach. Kuchnie z drewna mają to do siebie, że możecie je tak naprawdę modelować według własnego pomysłu. Czyli dla wielbicieli na przykład winnych klimatów znajdzie się świetne rozwiązanie, bardzo indywidualne, które dokładnie zostało stworzone tylko do tej kuchni, na wino i na kieliszki. Ale to nie wszystko. W naszych kuchniach bardzo często używamy różnego rodzaju desek do krojenia, być może są nam potrzebne tacki. W kuchniach z drewna możecie dokładnie zaplanować takie miejsce, z którego wyciągacie sobie na swoje potrzeby deski albo większą, Albo mniejsze, mogą to być deski do krojenia, może to być przestrzeń, na której podacie gościom na przykład sery, a możecie też gościom zanieść przepyszną kawę, cukier i śmietankę na takiej tacce. Tego typu rozwiązania sprawiają, że nasza kuchnia jest dużo bardziej funkcjonalna, a przede wszystkim utrzymujemy w niej nieustającą czystość. Funkcjonalność to tak naprawdę podstawa projektowania, ale nie tylko funkcja jest ważna, ale oczywiście to, co ją otacza. Skupiając się jednak na funkcji, stworzymy sobie takie przestrzenie, w których będziemy się czuć pięknie i bezpiecznie. A wiedzę o tym zdobędziecie na naszym kanale. Zapraszamy!